Siemano, witajcie z tej strony Krzycha i was w kolejnym filmie na moim kanale. Witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku witam was w naszym survivalu. Siemanko widzowie, witam wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie. No i dzisiaj ze mną jest tutaj mój brat, ale wy go nie słyszycie, bo jego jakby ze mną nie ma, ale gramy sobie na jego serwerze właśnie z nim. I w dzisiejszym odcinku, mam nadzieję, że on tego nie zobaczy, no ale pewnie zobaczy, więc mogą być problemy trochę, no ale dobra widzowie. W dzisiejszym odcinku będziemy robić sobie tajną bazę na tym serwerze. Będziemy tam przechowywać moje najważniejsze itemy, więc może trochę wam pokażę mniej więcej, jak to wszystko tutaj wygląda. Tam jest góra, ale to tam nie będziemy wchodzić, bo tam to teraz w remoncie wszystko jest. O, on jest teraz tutaj. No dobra. No i tutaj widzowie, ta skrzynia należy tylko i wyłącznie do mnie. Ta jedyna. <clears throat> Więc widzowie, moim zadaniem dzisiaj jest zrobić tajną bazę, w której będę miał skrzynię z moimi najpotrzebniejszymi i najbardziej bogatymi temami. Więc widzowie, jeśli ten film wam się spodoba i będziecie chcieli więcej odcinków właśnie z tego serwera, być może jakichś fajnych takich tajnych rzeczy, o których mój brat nie będzie wiedział, to możecie zostawić łapeczkę w górę, suba z dzwonem, komentarz, zachęcam. Dzisiaj jest widzowie piątek, więc może zróbmy sobie taki mały maraton byśmy mogli zrobić. Jeśli chcecie jakiś taki mały maraton dzisiaj, jutro i pojutrze, czyli do końca weekendu, przez cały weekend i dzisiaj, to zostawcie łapkę w górę i suba, i fajnie by było. No i może taki właśnie maraton zrobimy. Więc widzowie, z Minecrafta raczej, nie? Możliwe, że właśnie z tego serwera. Dobra, no ale zobaczymy. Więc widzowie, najpierw musimy sobie oczywiście wyjść, ale jeszcze jedną rzecz muszę zrobić. Tutaj w ogóle są jego psy, on ma tam chyba z 7 psów, bo są wszędzie poukrywane jakby, nie? Mamy bardzo dużo drewna, zarabiamy trochę tutaj z tego kopania i w ogóle. Mam też, jak widzieliście, tam bardzo dużo złota, więc nie mogę tego stracić. Mam trochę lapisu w ogóle, zaraz wam to wszystko tutaj pokażę. Mam tutaj trochę lapisu, więc możemy sobie potem enchantować jakieś nowe rzeczy. <clears throat> Trochę żelaza, no i w ogóle, nie? Dobra, ja teraz muszę sobie, widzowie, zrobić parę skrzyni. Tylko najpierw muszę się... Poczekajcie, muszę się pozbyć czegoś. Pozbądźmy się jakiejś tej niepotrzebnej rzeczy. Nasiona dyni to może nie, bo to jest trochę takie ala potrzebne. Andezytu możemy się pozbyć. To może zróbmy sobie tak. Andezyt sobie leci tam. I teraz szybko robimy skrzynię, widzowie. Szybko skrzynię. No i takich myślę, że jeszcze sobie zróbmy tak. O, 4 skrzynie będą chyba git. Będą starczyć. No i dobra. No i oczywiście drewno jakieś trzeba zabrać ze sobą. Nie wiem, czy mam tam w magazynach to drewno. Mam nadzieję, że tak. O kurde, no nie. Żeby to do mnie trafiło. Dobra, jest do mnie. No widzicie, trochę tutaj enchantowanych rzeczy też mamy. O. A, bo pozbyłem się drewna całego, dobra. Dlatego też ten andezyt mogliśmy sobie wziąć. No i dobra.
Weźmy sobie trochę tego drewna. <clears throat> Zrobimy sobie tak. Cyk. Nie, nie, nie. Cyk. I może sobie zróbmy tak. I jeszcze może sobie weźmy to drewno. No i dobra. I teraz chcesz mój... Ja pierniczę jeszcze ten cringe taki, że nie wiem. Poczekaj. Później. Mi. Kurde. Czekajcie. Dobra, napisałem tam mu. Poczekaj później mi daszok, a w ogóle on się wami tutaj widzowie. No, widzowie, wita się z wami. Dobra. Więc tak. Lecimy szybko sobie znaleźć jakieś kozackie miejsce na tajną bazę. Tylko widzowie, teraz on musi jakoś o tym nie wiedzieć. Nie idź za mną, proszę. Nie idzie za mną. No dobra, bo jak będzie za mną szedł, to cały pomysł poszedł gdzieś. Dobra, widzowie, teraz tak, on sobie tam poszedł. Właśnie miałem gdzieś tutaj, chciałem sobie zrobić, gdzieś tutaj za tym sobie może zrobimy tą bazę. Tylko gdzie, widzowie, tak żeby on nie widział. Gdzieś może poza tymi pochodniami, gdzieś tutaj może gdzieś w tych drzewach bez kitu, patrzcie. Patrzcie. Zrobimy to w taki sposób. O tu zrobimy. O, w taki sposób. I teraz, widzowie, tutaj. Dobra, to już tam. O. O. Dobra. I teraz po prostu schodzimy se w dół. W sumie to ja powinienem zrobić jeszcze głębiej. O, na tyle kratek starczy. W ogóle tu jest tak ciemno. Czekajcie chwilę. Nie wiem, czy wy tam coś widzieliście, ale ja nie widziałem nic totalnie. Dobra, więc tak, robimy sobie tutaj w taki sposób to. Myślę, że na tyle kratek starczy. Wow. Za wasze uszy chciałem tylko, widzowie, przeprosić. Tyle chciałem powiedzieć. Przepraszam. No dobra, widzowie, więc tak, mam taki jeden pewien pomysł na zrobienie sobie oczywiście tutaj tej bazy.
Dobra, no będzie trzeba tutaj to oświetlić już powoli pochodniami. O tak. Dobra. I robimy to jeszcze na parę kratek. Widzimy się zaraz. Dobra widzowie, ja już tutaj jestem po takich, wiecie, takich rzeczach. No i mamy mniej więcej zrobione dużo rzeczy. Dobra, więc chowamy sobie tutaj jakieś tam najpotrzebniejsze, że tak powiem, rzeczy. No, drabina to się akurat przyda w sumie. Tak samo te patyki. I jeszcze reszta drewna, bez kitu. Reszta drewna to i tak się nam przyda, widzę, żeby zrobić crafting. O taki sposób. I sobie walniemy crafting tutaj. I tutaj zrobimy sobie drabinę. Chwila. Drabina. Cyk, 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 cyk. Dobra. Ja chyba za dużo ich wziąłem, ale dobra, trudno. Zrobimy sobie w taki sposób. Cyk. Nie wiem w ogóle, czy jest teraz noc, czy dzień. Chyba noc. Dokładnie noc jest, dobra. Też muszę jakoś pamiętać tutaj, nie? Wiadomo, gdzie jest ta baza dokładnie. No dobra. No i tak, tutaj oczywiście będzie to zamknięte. Teraz wsadzamy sobie resztę itemów tutaj do skrzyni. Cyk, zrobimy z tego stack. Nie, no bo się, a nie, dobra, tutaj też mam już, dobra, cyk, cyk, no wiecie, wiadomo, tam wszystko musi być. To sobie akurat wezmę, to też, to też, to i to se chowam, lapis też, i to, i to, i to, dobra. No i teraz tak, idziemy po resztę itemów, które zostały jeszcze w tamtym domku. Można powiedzieć, że tak jakby się wyprowadzamy, bo łóżko też wezmę stamtąd. Mordeczko, ty się coś prujesz. Zostaw gościu mnie, bo dostaniesz tak w dupę. Co? Dobra, widzowie. Szybko bierzemy sobie jedną rzecz. Coś tutaj trzeba będzie jakoś to ozdobić. A po prostu tutaj weźmiemy sobie, widzowie, dirta. Ej, bo ja dirta zostawiłem. Tam. Dobra, chwila. Dirt zostawiony został. Cyk. Gdzieś. Dobra. O. I teraz do tego dirta będzie trzeba sobie tutaj obudować dirtem. O, ale zaraz, zaraz, mordeczko! Dobra. Cyk. Jeś, jeś, jeś. Tutaj sobie zrobimy w taki sposób. O! Żeby z tej strony tego też widać za bardzo nie było, bo wiecie, wiadomo, tutaj też musi być to jednak trochę ukryte, chociaż trochę ukryte. No, cyk.
O, ładnie. Cyk. O. No dobra, jakoś jest chyba git całkiem. O, wziął dzień, dobra. To dobrze. To dobrze. No i widzowie, teraz czas zrobić ostatnią rzecz. Kurde, te deski muszę wziąć, poczekajcie. Bo ja nie wiem, czy one tam zostały. Łóżko moje jeszcze wezmę. O, gościu malinowy. Dobra, lecimy tam, kurde. Jeszcze nie zjadłem tego. O, dobra, zeżarłem. Zeżarłem. Spadamy, widzowie. Szybko bierzemy jeszcze itemy. To nie jest takie, widzowie, proste. Szybko i ty, i ty, i ty, i ty. Do domu. Mamy opróżniony bardzo ekwipunek. Po co on zrobił tu te przyciski? Ja pierdzielę. Przecież tu moby będą potem wchodzić. Przecież tak tutaj nawet nie wejdą, ale ok. Dobra, mamy tutaj. I co? Co i co? Nie wiem, nie rozumiem. Dobra, nieważne. Bo go trochę tutaj nie zrozumiałem. Dobra, bierzemy tutaj, widzowie, nasze rzeczy wszystkie. Coś tam się tu weźmie do siebie. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk. Też żeby to sas nie było, nie? To na przykład takie coś jak krzemień, czy jakieś kurde resztki kilofów sobie zostawiamy. Żeby coś nie podejrzewał, nie? No ale coś takiego to akurat możemy zabrać. Craftingi to nam trochę potrzebne niby. Jedno wiadro lawy starczy. Budulce tutaj mogą być. No gościu, co mnie bijesz? Dobra, widzowie, szybko jeszcze... No chyba tyle, nie? Złote jabłko, kurde. I to, i to jeszcze możemy zabrać. I to, no i oczywiście to. I oczywiście to. I trochę też drewna, oczywiście to. Ale kurde, nie mamy tego jasnego drewna, ale będzie lipa. Będziemy musieli sobie zrobić inne po prostu to. Teraz sobie to poukładajmy. Te kule możemy jeszcze wziąć. No i dobra, widzowie, no myślę, że to tyle z naszej tajnej bazy. O. <coughs> To weźmy jeszcze. O, w taki sposób. To sobie weźmy za to. Cyk, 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 cyk i cyk. No i widzowie. No i jesteśmy ogarnięci, tylko teraz ogarnięci jesteśmy, ale tylko teraz trzeba zrobić jeszcze jedną rzecz, widzowie. Stawić łóżko w naszej bazie. No i oczywiście tak, żeby Tomek się nie skapnął.
No bo się trochę boję. Sorry w ogóle za lagi. W ogóle zapraszam was też na mojego Twitcha, tam też robimy streamy z tego serwera, więc możecie na żywo patrzeć, jak się bawimy na tym serwerze. A przy okazji teraz akurat ta tajna baza to na pewno będzie mega, mega kozacka, więc widzowie, trzeba szybko tutaj to kurde znaleźć, bo to jest taki sprawdzian, czy pamiętam, gdzie jest ta baza. Bo jeśli nie pamiętam, to problem, widzowie. O, chyba zapomniałem, gdzie to było. Poza 600. Gdzie? Dobra, widzowie, znalazłem na szczęście naszą bazę. Ale byłby przypał, gdybyśmy nie znaleźli tyle itemów. No dobra. Więc tak. Wszystko sobie ogarniamy. Dobra. Cyk, cyk. Cyk. Cyk, cyk, cyk. Dobra, widzowie, no wszystko tutaj trzeba po prostu będzie wziąć, tak żeby to było obok siebie. Tu zbroja dla konia. Men. Cyk, cyk. Diaksy oczywiście standardowo trzeba wziąć. To sobie wezmę jeszcze w sumie ze sobą, poczekajcie. To i to, i cyk. I marchewka, i to, i to. I dirt. To tutaj. I łóżko. Łóżko będziemy mieli, widzowie. O, idealnie. No i dobra. Cyk, no i jest wyznaczony punkt odradzania. Cyk. No i pięknie. Teraz jest tylko jedna sprawa jeszcze jest. Z jedną rzeczą. Szybką, ale ja już mogę się z wami powoli żegnać, więc bardzo dziękuję wam za dzisiejszy film. Jeśli film wam się spodobał, to możecie zostawić oczywiście łapeczkę w górę, suba z dzwonem, komentarz. No i teraz, widzowie, trzeba sobie, widzowie, zrobić jeszcze jedną rzecz. Tak, żeby tutaj było fajnie. W sensie fajnie, no wiecie, o co mi chodzi, nie? To jasne, jednak się fajniej Dobra, kurde, walić to. Albo w sumie mam inny pomysł. Poczekajcie. Weźmy sobie z jakiegoś miejsca po prostu, gdzie nie będzie nam Potrzebne. To musimy niestety zniszczyć F. Tu sobie zrobimy takie drewno, o. Walniemy sobie tu pochodnie. Cyk. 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 No i dobra. I teraz cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. No i będzie idealnie. No i pięknie widzę, więc bardzo dziękuję wam za dzisiejszy film. Jeśli film wam się spodobał, to możecie zostawić oczywiście łapeczkę w górę, suba z dzwonem, komentarz. No i co? Wszystkiego dobrego, do zobaczenia, pozdrawiam, cześć!